Witam. W Chwili Literackiej moim i Państwa gościem jest ksiądz Adam Boniecki. Proszę księdza, jak zwykle w Chwili Literackiej zadajemy pytanie na temat literatury. Jaki autor polski, światowy, jaka książka wywarła na Panu największe wrażenie i czy w ogóle taka jest?
To jest dość trudne pytanie, bo często ostatnia książka, którą czytam, jest tą, która robi wrażenie, ale są tacy autorzy, którzy zostali mi na całe życie. I takim autorem dla mnie jest Gałczyński z jego wierszami, które są niby zabawne, niby pisane dla zarobku, a jednocześnie są moim zdaniem genialne, przynajmniej niektóre z tych wierszy. I tego bym autora tutaj prezentował.
A proza?
Chyba to jest bardzo trudne pytanie, bo zawsze ostatnie książki są najbardziej w świadomości, ale książką, do której wracam i która jest ważna, to jest książka napisana dawno, w V wieku. To są wyznania świętego Augustyna. Są znakomitym właściwie dziełem literackim i jednocześnie treść jest taka, że trudno przejść na nią obojętnie. Wyznania, mówię o wyznaniach świętego Augustyna.
A z literatury współczesnej, gdybyśmy mieli coś z ostatnich książek, tak jak ksiądz przed chwilą powiedział.
Z ostatniej, najostatniejszej, jaką w tej chwili czytam, to jest książka znakomitej pisarki francuskiej Alice Munro. Uciekinierka, tytuł, Nagroda Literacka Nobla. Jest to świetnie napisane, taki szereg opowiadań, bardzo trafnych i mądrych. Jestem pod jej wrażeniem w tej chwili. Może już pojutrze będę pod wrażeniem innej, ale w tej chwili bardzo mnie poruszyła. Alice Munro.
A czy przywołuje ksiądz często Biblię
Czy co?
jako najbardziej popularną książkę, bo mówią, że największym bestsellerem, jednak jeżeli o książki, jest Biblia. Najwięcej wydań.
Czy to jest książka, z którą powinniśmy iść przez życie cały czas i odwoływać się do niej? Czy takie jest przede wszystkim jej przesłanie?
Przesada. Przesada. Myślę, że cała Biblia jest bardzo trudną literaturą. Powstawała w zupełnie innych warunkach, zupełnie inne konwencje literackie. Także myślę, że bardzo wielu ludzi nie umie czytać Biblii, chociaż on czyta i chwała im za to. Jeżeli to Nowy Testament, to tak, to jest taka lektura, no myślę, każdego księdza codzienna, ale ja tego nie traktował jako literaturę, to jest innej kategorii lektura.
No szeroko pojęte, fakt. To jest inna kategorii, bardzo szeroko pojętej.
Bardzo szeroko pojęta. To są Ewangelie,
Która z Ewangelii jest najbliższa?
niektóre listy apostolskie. <clears throat> Ale to do tej kategorii innej zaliczył. Nie do lektur książek, tylko do chleba naszego powszedniego. Inaczej to się czyta.
Testament. Ostatnia książka księdza. Jak pan na nią patrzy, jak ksiądz patrzy na nią z perspektywy już pewnego okresu, kiedy była wydana? Czy coś by ksiądz zmienił w niej?
Przede wszystkim ten tytuł jest taki pogrzebowy.
No jak wiemy, tytuł został narzucony. Cóż,
Został zaproponowany, ale trudno się nie godzi, bo jak się wydawniczy człowiek nie godzi na tytuł, to wymyśla jakiś 100 razy gorszy, więc trzeba się godzić na pierwszy, który przychodzi mi do głowy. Ale cóż, to jest zbiór właściwie artykułów, które w większości są artykułami wstępnymi do każdego numeru. Z tego wybór zrobiony. No jest to taki notatnik tego, czym się żyje, co mnie porusza w danym momencie. I pan napisze i potem jest już następny tydzień zaraz. Trzeba być nastawionym na coraz to nowe Nowe problemy, nowe sprawy. No, cieszę się, że ta książka wyszła, bo siłą rzeczy człowiek pisze co tydzień, nawet zapomina potem trochę tego, co napisał, a to zostaje zapisane. No. Jest to cenne. Jest to taki notatnik duchowy, który duchowy, ale jednocześnie publiczny, więc też człowiek się musi liczyć z czytelnikiem. Pewnych tematów się nie porusza.
Ja myślę, że Testament księdza jest publikacją, która jest ponadczasowa. Zawarte w niej pewne stwierdzenia, spojrzenie na nasze życie, spojrzenie na to, jak postrzegamy to przyszłe życie, jest niezwykle cenne. I dlatego polecam, proszę księdza, Państwu Testament, żebyście do niego sięgnęli, popatrzyli przez inny pryzmat na książkę, na życie, na wszystkie myśli, które są tu zawarte. W tej krótkiej chwili literackiej moim i Państwa gościem był ksiądz Adam Boniecki. Proszę księdza, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.